Przemek wchodzi na scenę, wszyscy klaszczemy! Przemek Mach!
Siema! Mamy tu jakąś parę? Mamy! Stary, mam do ciebie jedno pytanie, dosyć zasadnicze. Robisz w życiu, co chcesz robić?
Dzisiaj może wróci do domu po północy.
Ale nie, proste pytanie. Tak, nie. Robisz...
W ogóle do domu nie wróci.
A teraz pytanie do ciebie. Faktycznie pozwalasz mu robić, co chce robić? O, wcześniej powiedziałeś nie.
Ja mogę robić to, co chcę.
A to takie macie warunki. Aha, no okej, dobra. A czy nie, no bo pytam się, bo wcześniej była też mowa o korporacji. Można powiedzieć też, że pracuję w pewnego rodzaju korporacji. I dzwonię ostatnio do klientki, żeby powiedzieć jej o nowych rozwiązaniach emerytalnych. I słyszę tekst. Proszę pana, moimi finansami zajmuje się mąż. On jest osobą decyzyjną i nie jest niczym zainteresowany. Aha. Okej. Ale prawda jest taka, wy kobiety lubicie drobnostki, prawda? W codziennym życiu. I my faceci może też byśmy chcieli czasami skorzystać z takich drobnostek. Nie wiem, zostawić podniesioną deskę od kibla, skarpetki na środku pokoju. Moja narzeczona ma pretensje o to, że sika na stojąco. Kurwa, czy to jest moja wina, że umywalka jest mi po pas? I moim zdaniem każdy facet pójdzie bezpośrednio do nieba. Podejdzie potem do niego święty Szczepan, dla niekumatych to jest pierwszy chrześcijański męczennik, którego ukamienowano. Podejdzie stary, kurwa, szacun. Naprawdę szacun. Trzeba mieć jaja. Deski nie... Trzeba mieć jaja. Chuj, że mnie ukamienowali. Trzeba mieć jaja. I to mi wyjaśnia kwestię, dlaczego Jezus nie miał kobiety. Bo tak też zastanawiając się, jakby to mogło wyglądać. Kobieto, dajże spokój. Daj w delegację. To tylko 3 dni, kurwa. Wrócę, posprzątam. Nie będzie tam żadnych lafirynt. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił.
I tak też zastanawiając się tym tropem, co by było, gdyby Jezus urodził się w naszych czasach? Raczej nie byłby cieślą. Może byłby raperem. Taki czerpiący z, można powiedzieć, z rytmów takich latynoskich, meksykańskich MC Jesus. Tylko Bóg może mnie sądzić. Wiadomo tam, jakie życie, taki rap, jakie wino, taka msza, tego typu podejście. Wytoczyłby magikowi proces o plagiat za Jestem Bogiem. I idąc dalej tym tropem, wydaje mi się, że sławę mógłby zdobyć na jednej z imprez, którą by prowadził, gdzie rozmnożyłby cudownie pożywienie, jak to też było w piśmie napisane, pod hasłem jebać biedę, wszystko na mój koszt. Znaczy, oczywiście znaleźliby się tacy, którzy by mówili, że ja mam uczulenie na mąkę, czy to jest bez glutenu, czy te ryby mają atest Unii Europejskiej. I z czasem wydaje mi się, że jeżeli by to było w dzisiejszych czasach, założyłby mafię. I wiadomo, zamiast chrztu rytuałem przyjęcia byłby Ice Bucket Challenge. No i tam wiadomo, różne tam porachunki i tak dalej. W którymś jednym z takich wojny gangu może by niesłusznie zostałby skazany na śmierć, zostałby postrzelony, po czym media by pisały: niesamowite zdarzenie. Przypadek śmierci klinicznej trwającej 3 dni. Chyba że miałby kobietę. A ta zjebałaby cały plan zbawienia świata, bo stwierdziłaby, że nie chce skazywać swojego męża na męczarnię, że to, że obudzi się pośmiertnie, więc spaliłaby ciało. Tak zwana tafofobia. Kojarzycie, że to jest coś takiego, nie? Lęk przed obudzeniem się w trumnie. Boję się, że obudzę się w trumnie, dlatego chcę, żeby mnie skremowano. A jak obudzisz się w piecu?
Też rozwala mnie jak na przykład, stary, ta wódka wcale nie jest taka zła. To musi się gardło przegryźć. No moment. To samo mówią menele o denaturacie. Podobna sytuacja, którą miałem. Wracam sobie z pracy tramwajem, naprzeciwko mnie siedzi trzech meneli. I totalna konsternacja, cisza i nagle jeden: zero szacunku. Zero szacunku dla tych rąk, co Polskę zbudowały. Sobie myślę, kurwa mać, to w jakiej dupie jest ten, co nic nie robił?
Powiedzieć troszeczkę coś o sobie. Nie pochodzę z Krakowa, pochodzę z bardzo małej miejscowości, małej i, co trzeba zaznaczyć, bardzo biednej. Nigdy tam nie było krów. Wskutek czego nie było mleka. I mój ojciec, mój tata, chcąc, żebym cokolwiek miał od życia, zalewał mi kakao wodą. Dopiero kiedy przeprowadziłem się do Krakowa, dowiedziałem się, że kakao zalewane wodą to lewatywa. Ale tak zastanawiając się ogólnie nad, jak już jesteśmy w temacie kakao, to myślę, że łatwo jest przejść z kakao do tematu dziewczyn. I jak już jesteśmy w temacie dziewczyn, uważam, że każda z dziewczyn uprawia jakiś sport. I to nie chodzi o jakiś konkretny sport. Każda z dziewczyn uprawia jeden sport. Sumo. I nie chodzi mi tu o wygląd, a przynajmniej nie we wszystkich przypadkach. Chodzi mi tutaj o to, jak wy się szykujecie na tak zwane wyjście na miasto. Jak to wygląda? Zawodnicy sumo przed walką sypią sól na ring. Na tak zwane szczęście. Wysypiecie puder na ryj. Na chuj. Ale dobra, dochodzi do tej walki. No okej, niech dojdzie, niech dojdzie. Ale okej, dochodzi do tej walki. I jak to wygląda? Jak wygląda taka walka? No wiadomo, jak wygląda wśród zapaśników sumo. Ale wy walczycie z rajstopami. To jak kobiety ubierają rajstopy, dla mnie jest niepojęte. Bo to jest tu naciąganie, i tutaj od góry, i tu. To jest totalne sumo. I dla mnie to jest pojebane. No ale dobra, ubierze się, idzie do toalety. W toalecie jest jeden fenomen, którego nie pojmuję. Papier zapachowy. Po chuj jest papier zapachowy? Co, wąchasz go, zanim się podetrzesz? No raczej nie. Usłyszałem no. Okej, dobra. Ale zapachowy, nawet szary, kiedy go użyjesz. Taka jest prawda. No a i są te różne tam też malowidła do tego. Ja raz się podcieram, patrzę, kurwa, krew mi się z dupy leje. A nie, to truskawka. I no nie ogarniam tego, ale też już tak na samo zakończenie powiem, że zastanawiam się też nad jednym fenomenem. Mówi się, że człowiek, jak ma władzę, to z niej korzysta. Ja bym dodał jedno. Człowiek korzysta z tej władzy pod warunkiem, że jest tego świadomy. Ile razy miałem tak, że jadąc samochodem, po prawej stronie chodnikiem idzie grupka przedszkolaków, około 30 osób, przedszkolaczki, małe dzieci. I ja wiem, że mój jeden ruch zaważy na ich życiu. Kurwa, ile ja istnień ocaliłem. Ile ja ludzi ocaliłem. Bo każdy jest psychopatą, tylko nie każdy się ujawnia. Skoro ja ocaliłem tyle istnień, I teraz nasuwa się myśl. Skoro jestem lepszy od Schindlera, dlaczego on kurwa jest sławny na cały świat, a ja nie? Z mojej perspektywy, moim zdaniem, to jest dlatego, że on zrobił tą listę. A ja takiej listy nie mogę zrobić, bo gdybym spróbował zrobić taką listę, no to mam śledzić kurwa każde dziecko, jak idzie do domu i spisywać z domofonu nazwiska, no nie ma szans. Mogę robić zdjęcia. Ale w sumie, jak zrobiłbym zdjęcia tym wszystkim dzieciom, policja wparowałaby do mojego mieszkania, znalazła tysiące zdjęć małych dzieci, no to w sumie też byłbym sławny. Dzięki. Tyle z mojej strony.
Przemek Mach!